Więc sześć pierwszych piw. Piwo numer jeden. Barwa taka słomkowa, bardzo jasna. No ale barwy za bardzo nie oceniam w eliminacjach. Piana szczątkowa, nie najgorsza. Aromat słodowy. Słodowy i taki... Skunksa za bardzo nie czuję. Słodowy, bez, bez szaleństwa żadnego. Uła, diacetyl w dwójce, czyli aromat maślany. E, bardzo częsty w czeskich piwach. On wręcz jest to jeden z wyznaczników stylu czeski, czeski pils może mieć diacetyl. Diacetyl, lekkie nuty owocowe, ani chmielu nie ma, ani, e, ani, ani skunksa nie ma. Tutaj trójka, barwa, no jasno złota, klarowne. One się tutaj pokazują trochę zmętnione, ale to dlatego, że jest, e, że jest, e, mm, że są zimne. Znaczy zimne. E, osadza się na nich e, lagery czy pilsy powinny być w niskich temperaturach. To jest to najjaśniejsze. Tutaj mamy drugie, trochę ciemniejsze. Trzecie. Taki lekko owocowy. Też skunksa nie czuję za bardzo. Czwórka. Barwa złota. Eee, klarowne. No, mocniejszy niż w innych mokry karton, więc to nie jest kwestia płukania. Piątka. Też dość jasne. No, estrowy wręcz, owocowy mocno.
To wszystko są lagery, więc e, nie powinno czegoś takiego być. Zielone jabłko. Chociaż nie, to jest jabłko czerwone. Czym się różni czerwone jabłko? Czerwone jabłko to jest ester, natomiast e, zielone jabłko to też jest ester, ale to jest aldehyd octowy i on jest taki specyficzny. Dla mnie lepszym deskryptorem jest e, e, farba emulsyjna. Tutaj lekka nuta siarkowa. To nie wiem, który tak zapachniał tym, tym, e, tym e, skunksem. Możliwe, że ten. Lekka siarka. No dobra, próbujemy. <clears throat> W miarę czysty. Goryczka oczywiście niska, ale nie jest najgorsze. Takie eliminacje niestety polegają na tym, że poluje się na wady, czyli za co można <laughs> odwalić. Tam to było w miarę rześkie, to jest takie owocowe, trochę jab- jabłkowe nawet e, e, w smaku. Totalnie, totalnie bezsmakowo. Znaczy w ogóle nie smakuje piwem, smakuje jakimś jabłkiem. No tutaj chyba jest ten e, skunksik. Hmm. Lekki skunks jest w czwórce. Wysoko nasycone. Wysokie nasycenie. Takie trochę musowanie mm, wody mineralnej. No tragiczne nie jest. Ale szału nie ma. No tutaj cebulą jakąś teraz pojechało. Cebula to będzie siarka. No i też diacetylem chyba. Ua. To odpada. Trójka na pewno do, down. Aha, no ale co to jest? Już wam mówię. Bardzo wyraźny diacetyl. Szczególnie e, w smaku.
W ogóle nie, nie jest smaczne. Goryczka też niska, ale ta szóstka chyba najlepiej jak na razie mi smakowała. Dwójka. Ua. Diacetyl i szampon taki, taki padaka. Puste. Nie, to też odpada. Puste, diacetyl, nijakie. Jedynka. Zdecydowanie słodowy. W ogóle chmielu tutaj nie ma. Mocno nasycone. Też puste. Ale, ale po przełknięciu jest taka nawet fajna rzeźka, taki rześki posmak. To jest, to jest przyjemne. Czyli tak, dwójka, trójka na pewno w kanał idą. Zobaczmy, czy ta szóstka rzeczywiście jest taka dobra. Nie, no nie jest taka dobra. Nie jest zła, nie jest zła, ale to jest to jabłkowe. A, i jabłkowe też walimy w kanał i, i z głowy. Czyli tak. Mm, dwójka, trójka, piątka do kanału, jedynka, czwórka, szóstka do finału.